Czym jest trening interpersonalny i czemu służy? Zapraszam na kolejną odsłonę naszego bloga szkoleniowego. Tomasz Wojciechowski. To jedno z częstszych pytań, które słyszymy od Was w mailach, na spotkaniach, czy ostatnio w czasie webinarów pod tytułem Zawód Trener. Szkoły trenerów dzielą się na te, które trening interpersonalny mają i na te, które tego nie mają. I te, które tego nie mają, zazwyczaj są krótsze, mniej intensywniejsze. Czemu więc on służy i dlaczego się znajduje przy okazji szkół trenerskich? Otóż trening interpersonalny jest to warsztat, który odbywa się w jednym ciągu, minimum cztero- lub pięciodniowy, realizowany w małej grupie od ośmiu do dwunastu, czasami czternastu osób i w którym trener wraz z grupą przechodzi przez wszystkie fazy jej rozwoju, od tego momentu, kiedy się ona tworzy, do momentu jej rozwiązania. Jest to olbrzymi zastrzyk umiejętności interpersonalnych. Otóż przejście z, przez proces grupowy, który się wówczas odbywa, przez tworzenie się jej grupy i jej rozwój, prędzej czy później każdego z uczestników tego spotkania stawia w takiej sytuacji, że musi się czegoś nauczyć. Otóż część z nas doskonale sobie radzi przy zawieraniu znajomości, trudniej jest na przykład im wówczas przejść przez fazę konfliktu, kiedy mówimy sobie różne rzeczy otwarcie. Część z ludzi, którzy biorą udział w treningach, potrzebuje chwili do tego, żeby tej grupy wejść, potem sobie radzi całkiem nieźle. I trening interpersonalny jest taką sytuacją, kiedy te wszystkie rzeczy się wydarzą. W związku z tym, będąc częścią tej grupy, musimy prędzej czy później poćwiczyć coś, co jest dla nas istotne w pracy z ludźmi. Dodatkowo w treningu interpersonalnym właściwie przez cały czas uczestnicy dzielą się informacjami zwrotnymi na temat tego, jak im jest w czasie tego treningu, ale też tak, jak widzieli pracę czy działania poszczególnych osób, które w poszczególnych zadaniach biorą udział. W związku z tym jesteśmy tak jak gdyby otoczeni kilkunastoma kamerami, które przez cały czas, których użytkownicy dzielą się informacjami tego, jak były odbierane nasze działania. W związku z tym dostajemy taką bardzo pogłębioną wiedzę, a w zasadzie nie tyle wiedzę, co wrażenia z tego, jak funkcjonujemy w grupie, jak budujemy relacje, co jest dla nas trudne, co jest łatwe. Dzięki temu dostajemy olbrzymią masę materiału do analizy, do ćwiczenia, do, do poprawiania w swoim własnym funkcjonowaniu. I teraz ważne jest to, czemu znajduje się to w, w programie szkół trenerskich. Otóż to doświadczenie jest takim bardzo dużym boosterem umiejętności interpersonalnych. Dzięki niemu trenerzy później mogą znosić po pierwsze większe obciążenia w pracy z grupą, w które są naturalne w tym zawodzie, ale także potrafią w lepszy sposób budować kontakt z uczestnikami, znają proces grupowy również i dzięki temu są lepiej w stanie dostosować swoje narzędzia pracy do sytuacji w grupie, którą zastali przy prowadzeniu szkolenia. Trening interpersonalny trwa zwykle cztery do pięciu dni, przynajmniej takie są wymagania Polskiego Towarzystwa Psychologicznego. W jego czasie przechodzimy przez wszystkie fazy procesu i jest to takie doświadczenie, które mniej więcej odpowiada temu, co w grupach naturalnych wydarza się w ciągu pół roku, czasami roku, czyli to wszystko w pięć dni. Dlatego ważne jest, żeby to doświadczenie było w jednym ciągu, to znaczy, żeby proces grupowy szedł codziennie. Czasami odbywa się ono w formach wyjazdowych, czasami w, warsztaty są realizowane w taki sposób, że uczestnicy spotykają się od godziny do godziny i wieczorami nie spędzają ze sobą czasu. Na sterze akurat zazwyczaj jest to forma wyjazdowa, natomiast teraz z powodów covidowych to doświadczenie będzie ograniczone do sal warsztatowych w, w Krakowie. Osobiście uważam, że jest to jedno z ważniejszych doświadczeń rozwojowych w moim życiu i także w waszym. Trening interpersonalny można robić kilka razy w życiu i sprawdzać, czy już umiemy więcej, jak się zachowujemy teraz w życiu, jak odbiera nas grupa na tym etapie rozwoju, w którym jesteśmy. Jest to jednocześnie bardzo intensywne doświadczenie, dlatego absolutnie zakazane jest korzystanie z jakichkolwiek środków zmieniających świadomość i tak samo nie w każdym momencie swojego życia nadajemy się do tego, żeby brać udział w tym doświadczeniu. Przeciwwskazaniem są pewnego rodzaju kryzysy, które przechodzimy. Bywa też, że osoby zbyt mocno skoncentrowane na samym sobie nie są w stanie wytrzymać takiego doświadczenia. Mówię tutaj o takich bardzo skrajnych przypadkach narcyzmu albo zbyt dużej dozy, dozie neurotyzmu, które tutaj widzimy. W każdym razie jest to takie doświadczenie, które w szkole trenerów akurat rozpoczyna cały proces rozwoju i buduje grupę, w której później przez rok dani uczestnicy się rozwijają. Często rodzą się tam też przyjaźni na całe życie, nie tylko trenerskie, ale takie również osobiste. Dlatego jest to tak ważne, żeby w nim brać udział i na przykład rekomendacja Polskiego Towarzystwa Psychologicznego zależy od tego, czy się przeszło trening interpersonalny, czy nie. Jest to warunek konieczny, acz niewystarczający do tego, żeby rekomendację trenerską dostać. Na sterze w naszej szkole trenerów trening interpersonalny jest pięciodniowy. Rozpoczynamy od niego tak naprawdę proces rozwoju i Jest to takie doświadczenie, które potem w zasadzie, do którego wracamy co jakiś czas, bo pojawiają się nowe elementy. Jeśli chcecie wiedzieć więcej o treningu interpersonalnym i o rozwoju trenerskim, zapraszam na dalsze odcinki bloga, ale także zapraszam na szkolenie Zawód Trener, czy to dla Ciebie, czy prowadzenie szkoleń jest dla Ciebie. Link do tego wydarzenia znajdziecie pod tym materiałem. Jeszcze raz zapraszam, Tomasz Wojciechowski, Szkoła Trenerów Ster.